My byliśmy na tyle tu szczęśliwi, że niedaleko był ten Kromnów drugi, Kromnów Górny od Kromnowa Nadwiślańskiego. Mieliśmy remizję i w tej remizji organizowało się tu zabawy taneczne i ludzie stamtąd przychodzili, byli traktowani jak ludzie z tego Kromnowa Nadwiślańskiego. Ludzie bawili się i w puszczy, i poza puszczą. To były kilka dni w tygodniu tak zwane bale. I tam się schodzili po 4, 5 rodzin i tam sobie biesiadowali. Muzykanci byli, i się muzykantów raz na rok prawie godziło i im się podało, kiedy będą te zabawy się odbywać. Te zabawy organizowała straż koło gospodyń wiejskich i ZMW. W ogóle żal mi jest, że ludzie teraz tak się przemienili, że jest człowiek nie zna człowieka, że człowiek nie umie porozmawiać z drugim człowiekiem. Kiedyś spotkało się dwóch sąsiadów, czy tu, czy tam, usiedli sobie, jak orali w polu, jeden na grądzieli od pługa, drugi se usiadł na miedzy, w konia orali i porozmawiali sobie, znali się, papierosa zapalili, a dzisiaj nie zna się i nie widzi się takiej tej znajomości i takiej przyjaźni.